Tydzień temu obiecałam Ci, że pokażę w kolejnym filmie, jak stworzyć rolkę krok po kroku, w której będziesz promować swój webinar lub jakiś produkt. Rozkręcasz swój biznes online, ale nie masz jeszcze efektów? Ten webinar jest dla Ciebie. Zapraszam Cię na mój bezpłatny webinar, jak skutecznie rozkręcać swój biznes online w 2023 roku. Podczas webinaru dowiesz się, jak skutecznie wykorzystywać social media do rozwijania swojej marki, przyciągania swoich klientów i zwiększania sprzedaży. Jeśli chcesz w końcu zobaczyć realne efekty i zacząć zarabiać przez internet, to jest to Twoja niepowtarzalna okazja, żeby w końcu się tego nauczyć. Zarejestruj się na darmowy webinar już dziś i zdobądź wiedzę, która pomoże Ci osiągnąć sukces w świecie social media. Nie przegap tej niepowtarzalnej okazji. Rolka, którą stworzysz w 100% w Canvie i będziesz mógł ją udostępnić jako reklama na Facebooku, Instagramie czy na TikToku. Także zapraszam Cię do mojego komputera, ponieważ już za chwilę zobaczysz, jakie to proste. A tak a propos, pewnie zauważyłeś, że mam nowy sprzęt, jeśli mnie obserwujesz i widziałeś w poprzednich filmach, że wcześniej tworzyłam filmy na moim MacBooku, teraz mam iMac'a i jest to zupełnie inny komfort pracy, także spodziewaj się więcej filmów na moim kanale w temacie biznesu online, marketingu i tworzenia w Canvie, więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału i do zobaczenia na moim ekranie. Ok, więc witam Cię w głównym panelu Canvy i przejdziemy od razu do kreowania rolki. Także żeby stworzyć rolki, to wchodzimy w sekcję filmy i tutaj mamy od razu załadowane różne szablony. W pierwszej sekcji znajdują się szablony filmów, jeśli chodzi o rozmiar i rozdzielczość, czyli tutaj mamy film w poziomie, w pionie, na Facebooka i tak dalej. Więcej na temat tego, jak tworzyć filmy krok po kroku i cały panel edycji filmów wyjaśniłam w moim poprzednim filmie, do którego bardzo gorąco Cię zachęcam, jeżeli jeszcze nie korzystałeś z opcji właśnie tutaj tworzenia filmów w Canvie. W tym tutorialu konkretnie pokażę Ci, jak krok po kroku tworzyć właśnie tą rolkę, którą zobaczyłeś przed chwilą. Więc żeby stworzyć tą rolkę, ja właściwie nie korzystałam z żadnego gotowego szablonu. Jeśli chcesz też wiedzieć, jak tworzyć rolki na gotowych szablonach z Canvy, to też odsyłam Cię do mojego poprzedniego nagrania, ponieważ tam pokazywałam, jak w szybki sposób stworzyć rolkę na tych gotowych szablonach Canvy. Natomiast w tym filmie chcę Ci pokazać, jak możesz tworzyć filmy w Canvie bez właśnie polegania na tych gotowych szablonach.
Także zaczniemy od utworzenia sobie pustego projektu rolki na Instagrama, czy to będzie TikTok, czy to będzie Shorts. Każdy tak naprawdę tutaj film pionowy, on ma ten sam rozmiar 1080 na 1920 pikseli. Także nam zależy na tym, żeby utworzyć pusty, czyli klikamy utwórz pusty i otwiera nam się nowa karta projektu. Ja tutaj pokażę Ci, jak wygląda cała ta rolka, którą stworzyłam właśnie, żeby uzyskać ten efekt końcowy takiej jakby reklamy właśnie webinaru. Tak na marginesie chciałabym tylko przypomnieć, że serdecznie zapraszam Cię na ten webinar, jeżeli oglądasz ten tutorial jeszcze w momencie, kiedy ten webinar się nie odbył, dlatego że 5 czerwca o godzinie 21 podzielę się z Tobą moim doświadczeniem, jak skutecznie rozkręcać biznes w sieci w 2023 roku. Bez względu na to, w jakiej jesteś branży i czy jesteś na samym początku drogi, czy już gdzieś działasz, ale gdzieś tam się pogubiłeś po drodze, to właśnie w tym webinarze krok po kroku wyjaśnię te wszystkie najważniejsze kroki, które są niezbędne do tego, żeby rozkręcić skuteczny i sukcesywny biznes w internecie. Także możesz zapisać się na webinar, zostawię link pod tym filmem, a jeżeli nie zobaczyłeś tego webinaru, to na pewno pod tym filmem pojawi się link do tego, żebyś mógł obejrzeć nagranie lub zdobyć do niego dostęp. Więc przechodzimy już do konkretu, czyli jak stworzyć tą rolkę. Ja, żeby stworzyć tą rolkę, to w pierwszej kolejności nagrałam po prostu wideo w pionie moim telefonem, w którym miałam napisany krótki skrypt, co chcę powiedzieć w te właśnie 30 sekund, żeby zaprosić moich odbiorców na właśnie ten webinar. I teraz, kiedy nagrałam sobie te wideo, to następnie kliknęłam przesyłanie i tutaj prześlij pliki z komputera przesłałam, najpierw znaczy się wysłałam to z mojego telefonu do komputera, a później z komputera przesłałam do Canvy. Więc kiedy klikniesz prześlij pliki, to ten film pojawi się w tym miejscu. I teraz co robimy dalej? Także jeżeli chcesz zobaczyć sobie podgląd wszystkich stron Twojego wideo, to tutaj mamy widok siatki i kiedy tu to klikniesz, to się otwierają te wszystkie strony. Jeżeli chcesz wrócić do poprzedniego widoku, znowu klikasz w to samo. Pierwsze co, jak już wgrałam ten film, to zaczęłam tak naprawdę dodawać tu wszystkie efekty specjalne, czyli zrobię to wszystko krok po kroku od początku razem z Tobą teraz. Także mam tutaj w przesłanych przesłany już ten film, wchodzę w wideo i teraz ten film przeciągam na mój projekt. Mogę go tu przeciągnąć. Więc od czego zaczęłam? W pierwszej kolejności dodałam sobie w ogóle nową stronę, którą dałam na sam początek i tutaj dodałam te pierwsze slajdy, tak? Czyli slajdy, czyli te strony, tak to będę nazywała. Jak skutecznie Jak skutecznie rozkręcić biznes online w 2023 roku. Czyli żeby był taki efekt jakby przejścia tych napisów, jest to bardzo proste, żeby to stworzyć. Czyli w pierwszej kolejności tworzę sobie tutaj planszę, na której będzie ten napis. Więc ja sobie tutaj wezmę z projektów, które stworzyłam, kiedy wejdziesz w projekty i na przykład masz już zaprojektowany jakiś wcześniej szablon i chcesz w podobnym stylu stworzyć kolejne projekty, to możesz sobie po prostu w ten sposób użyć z gotowych szablonów. Ja wezmę z tego szablonu, który już gdzieś użyłam, usunę te elementy, których nie będę tutaj używała. Dobra, i mamy tą pierwszą planszę i teraz dodaję po prostu treść, czyli klikam na klawiaturze literkę T lub tutaj mamy po lewej stronie tekst i wpisuję pierwsze słowo. Pierwsze słowo, czyli jak skutecznie rozkręcić, czyli ja tutaj mam tytuł mojego webinaru. Od razu tutaj zmieniam czcionkę i od razu tutaj daję czas trwania tego slajdu, czyli kiedy chcesz, żeby to był taki szybki efekt przejścia, to on musi trwać bardzo krótko ten slajd, tak? Tutaj mam 0,2 sekundy. I teraz jak już mam zrobiony tak naprawdę ten pierwszy slajd, to mogę go skopiować. Powiel stronę i teraz daję kolejne po prostu słowo, jak skutecznie. Musimy to zmniejszyć, bo mi się nie zmieściło, natomiast ja je trochę tak obrócę. I tutaj dodam też dodatkowo animacji maszyna. Następnie znowu robię powiel stronę i tak właściwie robię, aż napiszę wszystkie pola tekstowe, tak? Czyli jak skutecznie rozkręcić biznes w 2023 roku i ostatni tutaj slajd to jest taki migający pytajnik. Więc teraz to zrobię na przyspieszeniu. I teraz, żeby dodać na kolejnym slajdzie ten pytajnik taki migający, to wystarczy, że wpiszesz w elementy question mark lub pytajnik i tutaj jest ten darmowy element tego pytajnika. Także ja sobie go tutaj wklejam. Dobra, więc jak wkleiłam sobie już ten pytajnik, to klikam następnie położenie i klikam środek i wtedy on mi się tutaj automatycznie wyśrodkuje tutaj idealnie na środku tego slajdu. I właściwie jak już wkleiłam ten pytajnik, to mam tą pierwszą część mojego filmu zrobioną i teraz przechodzimy do konkretnego filmu. Czyli co w pierwszej kolejności chcemy zrobić, to przesłuchujemy nasz film i zwracamy uwagę, w którym momencie mówimy coś, co moglibyśmy tutaj nadać jakiegoś dodatkowego efektu czy też animacji.
Ja tutaj też poszerzę sobie ten film, dlatego że chciałam mieć go jakby taki bardziej przybliżony. Także wszystkie poprawki, wszystkie zmiany, które chcesz mieć w tym filmie, zrób na początku, zanim zaczniesz go przycinać. Ja już go tak jakby przybliżyłam i teraz będę mogła przycinać. Chodzi o to, że potrzebujemy w tym filmie przyciąć fragmenty tego, co mówimy, żeby na tych danych klipach dodać jakiś konkretny efekt. Czyli tutaj dodałam grafikę promującą webinar, następnie tutaj dodałam takie napisy darmowy webinar, później dodałam napisy, znowu tytuł tego webinaru i tak dalej, i tak dalej. Także już Ci pokazuję, jak to robimy. Czyli w pierwszej kolejności przesłuchujesz sobie filmik, wycinasz to, gdzie się zająknąłeś, czy gdzieś coś wyszło nie tak, klikasz wtedy podziel stronę i po prostu ucinasz ten mini fragment, który powiedzmy gdzieś tam nie pasuje, tak? Czyli łapiesz jeden koniec i drugi, albo możesz zaznaczyć też z dwóch stron, tak? Tutaj podziel stronę, czyli klikamy prawym przyciskiem myszy i klikamy tutaj podziel stronę i wtedy, czy też na klawiaturze możemy kliknąć literkę S i wtedy ten fragment, który zostaje, po prostu usuwamy, tak? Czyli tutaj w ten sposób edytujemy ten nasz film, żeby pousuwać te fragmenty, w których gdzieś się zająknęliśmy, czy zrobiliśmy jakąś pauzę lub chcemy po prostu coś wyciąć. Więc w ten sposób w pierwszej kolejności przytnij całe swoje wideo, poucinaj to, co niepotrzebne i najlepiej poucinaj na takie fragmenty, w których będziesz chciał właśnie dodać jakiś efekt specjalny. Czyli ja teraz poprzycinam to wideo na właśnie takie fragmenty. Tak więc w moim oryginalnym filmiku mam tu podzielone na 12 klipów, w którym w każdym coś się dzieje. Więc pierwszy klip 3 sekundy jest po prostu taki goły, bez żadnych efektów specjalnych. W kolejnym klipie mam tutaj dodane właśnie grafikę mojego webinaru, czyli żeby zrobić coś takiego, to po prostu jak już masz tutaj przygotowane miejsce, w którym będziesz wklejać tą grafikę, to żeby to zrobić, to w pierwszej kolejności musisz zaprojektować sobie grafikę w Canvie, która będzie promowała Twój webinar. Następnie ją przesyłasz do Canvy tutaj, żeby ona była właśnie w Twojej bibliotece Twoich plików. Więc ja mam tutaj ją wgraną, tą moją grafikę. Dodaję ją tutaj do tego mojego filmu. I teraz chcę ją dać tylko i wyłącznie na ten jeden slajd, tak? Czyli to był ten drugi, 4 sekundy. I teraz, żeby zakryć jakby moje wideo, to klikam literką R, dodaję kształt kwadratu i tutaj tym właśnie rozciągam go i robię takie jakby tło, żeby przykryć moje wideo. Tutaj dodaję właśnie tło i później zabieram stąd ten Skopiuj, zabieram tutaj tą grafikę i tutaj ją wklejam. Także tutaj ona jest przykrywająca jakby to wideo i tą później automatycznie usuwam ostatnią klatkę, bo ja ją tylko wkleiłam, żeby móc przekopiować ten projekt graficzny. Za chwilę będę Ci też pokazywała, jak zrobić różne animacje, które się będą pojawiały, że to tak wyskakuje i się chowa. Natomiast najpierw zaprojektujmy sobie właśnie wszystkie te elementy na naszym filmie. Także idąc dalej, mamy tutaj taki fragment, w którym po prostu dodałam napisy bezpłatny webinar. Więc żeby to zrobić, to po prostu tutaj zaznaczam sobie ten klip, tą stronę, na której będę dodawała napisy i tutaj dodaję literką T na klawiaturze, wpisuję bezpłatny, bezpłatny i tutaj od razu dodaję efekty, czyli wchodzę w efekty, mamy tło i tutaj mam granat ten użyty w mojej marce i jeszcze dodaję kolor czcionki biały. Więc to jest bezpłatny i teraz chcę, żeby on się pojawił razem z tym drugim napisem webinar, czyli mamy tutaj bezpłatny, więc klikam, zaznaczam ten element, klikam prawym przyciskiem myszy pokaż czas i teraz przesuwam sobie na osi czasu ten fragment, żeby ten bezpłatny pojawił mi się do połowy strony i później kopiuję sobie jeszcze raz ten fragment, <clears throat> ten napis i go tutaj wklejam. Wpisuję webinar i teraz to słowo webinar muszę sobie przyciąć, żeby ono się pojawiało w momencie, w którym tamto słowo znika, tak? Czyli mamy tutaj bezpłatny webinar. Więc w taki sposób robimy efekt napisu. Następnie tutaj mam znowu planszę z tytułem, czyli robimy tak jak wcześniej. Czyli żeby to zrobić, dodajemy kształt kwadratu, klikamy literka R na klawiaturze lub wchodzimy w elementy i wyszukujemy kwadrat, żeby właśnie tutaj zrobić znowu tło na nasze wideo. Zmieniam kolor i dodaję tekst. Żeby mieć tą samą czcionkę zastosowaną i ten sam styl, po prostu sobie go tutaj przekopiuję z slajdu, w którym mam już zaprojektowane napisy, tak? Więc tutaj wklejam ten napis i go edytuję. Jak? Tak? I ten fragment trwa powiedzmy 2 sekundy, tak? Oczywiście tutaj ja to robię tak losowo, bez przesłuchiwania tego, co mówię pod spodem. Natomiast kiedy Ty edytujesz swój film, to klikaj wtedy play i słuchaj, co w tym danym momencie, w tym fragmencie filmu jest mówione, tak? Ja tutaj akurat mówiłam, jak skutecznie rozkręcić biznes online w 2023 i tutaj właśnie pojawia się ten napis. Także idziemy dalej. W następnym slajdzie mam tutaj znowu napis, jak wykorzystać social media i takie lecące kciuki i serduszka, więc żeby to zrobić, to wystarczy, że poszukamy sobie w elementy, wpisując social media. Znajdą nam się różne takie właśnie naklejki, animacje czy grafiki właśnie z tymi różnymi efektami social media. Więc tutaj mamy te serduszka i napis tutaj mamy, jak wykorzystać social media. Używaliśmy już w poprzednich naszych slajdach, czyli ja Ci polecam po prostu wtedy skopiować, żeby nie musieć tworzyć od nowa. Więc tutaj mamy ten styl napisu. Klikam prawym przyciskiem myszy i kopiuj. Więc w tej części filmu mówię, co będzie w tym szkoleniu, więc robię takie krótkie jakby słowa kluczowe, na które chcę, żeby zwrócił uwagę mój odbiorca. Więc jak wykorzystać social media, dowiemy się właśnie, żeby rozwijać nasz biznes online. Następnie nauczysz się, jak zwiększać sprzedaż właśnie przez online, czyli tutaj dokładnie robisz to samo, czyli znowu dajesz ten napis. Już tutaj nie będę tego edytowała, nie będę tego wszystkiego powielała, bo już wiesz, o co chodzi. Natomiast no, po prostu kopiuj, wklej, robisz te elementy, które już wcześniej gdzieś tam zastosowałeś. I następnie mamy tutaj jak zarabiać więcej, tak? Czyli ja tutaj dodałam taki fragment, w którym po prostu jest naklejka klawiatury i naklejka takich lecących pieniędzy. Więc żeby to zrobić, to znowu zaznaczamy fragment, w którym o tym mówimy i żeby znaleźć taką klawiaturę, to wchodzimy w elementy i tutaj wpisujemy sobie na przykład klawiatura lub po angielsku keyboard. Ok, więc mam klawiaturę i jeszcze chcę <clears throat> pieniądze, także wpisuję pieniądze. I tu w kolejnym klipie mamy dwie naklejki zastosowane, takie klocki i smartfona, więc żeby znaleźć smartfona, takie scrollowanie, to po prostu wpisujesz w elementy smartfon i szukasz sobie takiej animacji czy naklejki, która będzie najbardziej pasowała do Twojego filmu. Ja teraz właściwie nie mogę tego znaleźć, ale wiem, że to było właśnie pod słowem kluczowym smartfon, czy też może social media, więc wpisujesz sobie właśnie tutaj social media i znajdujesz taką naklejkę, a żeby znaleźć takie klocki, to wpisujesz edukacja lub nauczanie i znajdą Ci się takie elementy. Idąc dalej, tutaj dodałam napis darmowy webinar i właściwie tutaj dodałam tylko napis, tak? Czyli Nie animowałam go, natomiast dodałam tutaj taką dodatkową naklejkę, animację z tym odhaczeniem, tak? Więc żeby dodać tekst, no to wiadomo, dodajemy tak jak zwykle darmowy webinar, czyli tu już pokażę Ci tylko na tym jednym fragmencie tekstu, czyli już nie będę jeszcze raz dodawała darmowy webinar. Natomiast tutaj dałam w efektach, dałam efekt neon i ten napis dałam kolor biały. Więc to jest darmowy. I do tego właśnie dodałam ten haczyk, czyli w elementy wpisałam sobie tutaj checkpoint, nie, tutaj wpisałam sobie w elementy check, po prostu check, czyli odhaczamy. I w grafice mamy właśnie takie różne naklejki. Tutaj nie widzę jej, więc żeby ją szybciej znaleźć, klikam tutaj w filtry i tutaj mam animacja, wybiorę sobie animowane. Ok, i tu mam ten właśnie element, który ja użyłam, tak? Więc dobra, jesteśmy tutaj w tym darmowy webinar i już idziemy, zbliżamy się ku końcowi. Mamy tutaj taki puchar, czyli żeby znaleźć taką naklejkę, to w elementy wpisujemy sobie sukces i znajdą Ci się też różne fajne propozycje właśnie takich naklejek. Więc tutaj ja coś mówiłam na temat tego, że w końcu nauczysz się, jak robić konkretnie ten właśnie biznes przez internet. Także tutaj po wpisaniu sukces mamy różne fajne naklejki i też możemy tutaj wzbogacić nasze wideo właśnie o takie dodatkowe dynamiczne animacje. Ok, i już idąc ku końcowi, mamy tutaj ostatni fragment, nie przegap, i to jest taka animacja neonu, czyli że przenika przez wideo. Więc żeby takie coś zrobić, to znowu dodałam tutaj planszę, literka R na klawiaturze, żeby przykryć wideo i żeby móc dodać napis. Ok, i teraz, żeby mieć ten efekt takiego migotania, to po prostu musimy użyć animację. Wchodzimy w animacja stron i ja tutaj użyłam tego efektu neon. Tak? Także jak widzisz, on tak fajnie robi, że to tak miga i pojawia się pod spodem wideo. I ostatnia strona, jaką tutaj dodałam, to jest po prostu jeszcze raz właśnie ta grafika z promocją webinaru. Więc to już wiesz, jak to zrobić. Dodajemy po prostu nową stronę i teraz przekopiuję sobie stąd ten szablon lub mogę go po prostu pobrać z moich przesłanych, bo już go wcześniej tam przesłałam, tak? Wcześniej oczywiście tutaj jeszcze dodaję tło do mojego Szablonu, tej ostatniej strony. I właściwie jeśli chodzi o ten pierwszy zarys filmu, mamy już gotowy. I teraz co nam pozostaje zrobić, to dodać przejścia. Tutaj mam ten webinar i chcę, żeby on mi się tak pojawił nagle, czyli tutaj dodaję przejście, klikam tą poniżej taką ikonkę i tutaj mam takie właśnie na przykład z góry na dół, tak? Więc ja tutaj daję z dołu do góry, mogę sobie zmienić kierunek i później znowu dodaję przejście za tym slajdem, czyli znowu wchodzę w przejście i znowu robię z góry na dół, czyli <clears throat> tutaj zostawiam to z góry na dół właśnie, czyli chcę, żeby to weszło z dołu do góry, a później tak jakby wypchnęło na dół. Więc tutaj dodałam takie przejście, później tutaj mamy pomiędzy tymi napisami znowu, mogę sobie dodać kolejne przejście, klikam w tą ikonkę i na przykład dodaję sobie okrąg, tak? Następnie tutaj między tymi kolejnymi stronami dodaję sobie przejście przenikanie i właściwie też nie chcę za dużo kombinować, bo będzie za bardzo chaotyczne to wideo i tak tu się bardzo dużo dzieje, co chwila coś miga, co chwila coś się pokazuje i wyskakuje. Także chcemy tutaj też oczywiście osiągnąć swój cel przekazania naszej wiadomości czy też informacji do naszego odbiorcy, więc też nie możemy przesadzić. Więc w sumie myślę, że to są wszystkie te najważniejsze elementy, które musisz znać w tym filmie. Później na sam koniec, co trzeba zrobić, to dodać po prostu audio. Czyli żeby wejść w audio, to wchodzimy w aplikację i później tutaj wybieramy audio i możemy wybrać sobie jakąś muzykę bezpośrednio z Canvy. Klikamy na tą muzykę i ona nam się dostosowuje automatycznie do długości naszego klipu. A następnie, jeżeli chcemy synchronizować ten klip z naszym wideo, to tutaj klikamy synchronizacja. Pojawiają nam się te takie wskaźniki na osi dźwięku, gdzie pojawia się jakiś rytm czy dodatkowy beat w naszej muzyce, więc tutaj możemy dodać jakiś konkretny dodatkowy efekt lub możemy tutaj kliknąć automatycznie synchronizuj, ale w takim wideo, w którym Ty edytujesz pojedyncze klipy, to ja nie polecam Ci klikać automatycznego synchronizowania, bo Ci poucina ten film lub powydłuża w fragmentach, w których wcześniej sobie wyciąłeś. Także trzeba tutaj uważać, żeby właśnie sobie tego nie popsuć. Więc ja tutaj nie będę stosowała tej automatycznej synchronizacji, tylko jak już to właśnie sugerowała się tymi wskaźnikami na osi tej ścieżki dźwiękowej. Natomiast <clears throat> mimo wszystko tutaj chciałabym Ci dać taki pro tip, że jeżeli tworzysz filmy w Canvie czy w jakimkolwiek innym programie, to nie polecam Ci dodawać audio ani żadnej muzyki z tego programu, dlatego że lepiej jest właśnie pobrać ten film do siebie na telefon, a następnie udostępnić go w tam Instagramie czy TikToku i wykorzystać muzykę, która jest trendy, która jest teraz na czasie i która spowoduje, że będziesz mieć jakby więcej wyświetleń swojej rolki. Dlatego, że w ten sposób działa algorytm Instagrama, czy też TikToka, czy YouTube Shorts, że jeżeli korzystasz z tej muzyki, która jest trendy i dużo ludzi tworzy rolki pod tym jakby dźwiękiem, to wtedy jakby Twoja rolka jest wyżej pozycjonowana. Także tak Ci tylko chciałabym na marginesie to dopowiedzieć. I właściwie w sumie jak masz już to wszystko gotowe, to tak jak mówię, możesz udostępnić, możesz pobrać to do siebie na komputer poprzez kliknięcie udostępnij, pobierz wideo i pobierasz wszystkie strony. Natomiast dużo wygodniejsze, przynajmniej dla mnie, jest to, że ja po prostu mam pobraną aplikację na telefonie i jak już mam stworzoną tą rolkę w komputerze, to później wchodzę na telefonie do aplikacji, pobieram szybko tą aplikację, ten filmik i właściwie mogę go natychmiast udostępnić do siebie, do Instagrama czy TikToka. Tam później tylko dodaję napisy, dodaję <clears throat> oczywiście muzykę i planuję później tą rolkę, żeby się automatycznie udostępniła za kilka dni lub żeby się udostępniła w danym momencie. Także właściwie to są te najważniejsze wszystkie informacje. Więcej na temat tworzenia rolek i filmów dowiesz się w moim kursie Canva Master Video, w którym uczę Cię krok po kroku, jak wykorzystywać cały potencjał Canvy, nawet jeżeli nigdy nie stworzyłeś żadnego wideo, nie stworzyłeś żadnej rolki. Wiesz, że to jest bardzo wskazane, żeby tworzyć filmy, dlatego że w ten sposób budujesz markę, budujesz większy autorytet, budujesz większe zasięgi, no i oczywiście Twój biznes zarabia więcej. Także jeżeli chcesz nauczyć się właśnie tworzenia wideo, tworzenia rolek, wykorzystywać to wszystko, co jest w Canvie za darmo, to zapraszam Cię serdecznie do mojego kursu Canva Master. Natomiast jeżeli chcesz więcej nauczyć się, jak skutecznie rozkręcać biznes online w 2023 roku, to oczywiście zapraszam Cię na mój darmowy webinar 5 czerwca o godzinie 21. Tymczasem bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie tego tutorialu. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Oczywiście zostaw lajka i daj znać, czy było to trudne, czy łatwe, czy będziesz tworzyć tego typu filmy w Canvie, które nie są oparte o żadne szablony w Canvie. Bardzo jestem ciekawa, jakie są Twoje odczucia. No i oczywiście udostępnij ten film dalej, jeżeli uważasz, że ktoś może skorzystać, i subskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz.